Jestem na drodze krajowej numer 94. Jadę od Sosnowca w kierunku Dąbrowy Górniczej. Zajmuję lewy pas ruchu, wyprzedzam kolejne pojazdy. Jadę z maksymalną dopuszczalną prędkością i zobaczcie, dojeżdża do mojego tyłu dużo szybciej jadący pojazd. I co ja robię? Ja temu pojazdowi zjeżdżam na prawy pas. Nie uzurpuję sobie prawa do cały czas dojazdy tym lewym pasem. Zjechałem, on mnie wyprzedził. Ja nie straciłem jakoś bardzo prędkości, nie wytraciłem tej prędkości jakoś niesamowicie. Byliśmy w stanie podzielić się tą drogą i apeluję generalnie do Was, abyście mimo wszystko tym szybszym pojazdom zjeżdżali, nawet jeżeli jedziemy z prędkością maksymalną dopuszczalną na danym odcinku. W tym przypadku obeszło się bez jakiejkolwiek agresji, bez trąbienia, bez mrugania. Nie jesteśmy, moi drodzy, policją, aby w jakikolwiek sposób uzurpować sobie prawo do tego, że będziemy regulowali ruch na drogach.